Mam sobie taką ładowarkę. Oczywiście made in China. Tyluportową. I coś zaczęło z niej ostatnio capić. No, coś wam pokażę fajnego. Zobaczcie, to jest elektronika z tej ładowarki. Może tu się wypowie pod tym filmem pan z kanału RS Elektronika. Bo zobaczcie, ja tu widzę, że są jakieś tam niby zabezpieczenia, ale zobaczcie, tu się coś zaczęło smażyć. Co jest z drugiej strony? Transformatorek, ale zobaczcie. Tu się coś zaczęło ewidentnie smażyć. I się chyba wylało. I ogólnie wygląd tej płytki drukowanej, tego PCB wygląd, jest dla mnie dziadowy i przypomina mi stare radia Unitra z lat 80. z Polski. Spróbuję to zbliżyć trochę. Nie za bardzo, ale da się powiększyć. Zobaczcie. Jak to wygląda, to jest tak obciachowo zrobione. Tu się coś widać ewidentnie, że się wylało. I się... Będę sobie długopis mój magiczny i się szczerze wylało chyba z tego, o tutaj, bo tu widać, że jest podmoknięte, się z tego mogło wylać tu, albo z któregoś z tych. Zobaczcie, jak to w ogóle jest zrobione. To jest zrobione tak na odpierdol, że naprawdę tutaj to ja nie wiem, co to jest. Czy to jest cyna, czy to jest do cholery, nie wiem co. Tutaj też coś się dzieje. I wcale ja bym się nie dziwił, że jakby się ona rozpierdoliła po prostu. Odwróćmy sobie płyteczkę. Zobaczcie, sam wygląd tych elementów to już dużo mówi o jak producent przykładał się do budowy tej ładowarki. To wszystko jest zrobione na odpierdol, a te bolce, szczerze ludzie, a te bolce to są tak na odjeb zrobione, że naprawdę, no niech mi ktoś wytłumaczy, jak to kurwa ma w ogóle działać. Ta ładowarka kosztowała 10 zł. Chińska ładowarka z Aliexpress za 10 zł. I mam pytanie takie zajebiste. Czy producent nie mógł się bardziej postarać? Panie kurde jakiś tam z kraju, czy no nie mogłeś się lepiej postarać? No, porty już śniezieją.
No niestety, jak widać. Niech ktoś napisze pod filmem, jak to według niego widać, bo ja tu widzę niedoróbki niesamowite. Po prostu budowa ładowarki na odpierdol, albo sprzedać klientowi. A ja mam po prostu za, za drogi telefon, żeby on się spierdolił, bo jakiś pan sobie chciał zrobić ładowarkę, na której zarobi kupę kasy, a która komuś spali sprzęt. Tutaj od wejścia idzie sobie tu na zabezpieczenie, które już też widać, że jest ponadpalane, czyli zaraz by ta ładowarka nieźle pieprznęła. Tutaj znowu jest coś, zobaczcie, że oddalę troszkę, że te elementy są ponadpalane i to zdrowo. I nie wierzę, że to w fabryce się stało. Dobra, kończę na razie.